Czy wiesz o tym, że są producenci gniazdek i włączników, którzy w swojej ofercie mają ciekawe produkty, produkty, które potrafią ułatwić nam codzienne funkcjonowanie we wnętrzu, w domu, w biurze? I takie produkty będę chciał dzisiaj Tobie pokazać i opisać, jakie mają funkcje i gdzie dokładnie mogą nam pomóc. Także zapraszam do oglądania tego odcinka. Pierwszym gniazdem, które chciałbym Ci tutaj pokazać i opisać, to jest gniazdo z uziemieniem, ale nie jest to typowe gniazdo z uziemieniem, ponieważ to gniazdo posiada również ładowarkę do na przykład telefonu poprzez gniazdo USB A oraz USB C, czyli mamy 3 w jednym. Jest to gniazdo z uziemieniem, gniazdo USB A oraz USB C. I teraz tak, dlaczego to jest takie ciekawe i dlaczego to jest fajne rozwiązanie do domu na przykład? Ponieważ nie potrzebujesz na przykład ładowarki do telefonu, wystarczy sam przewód, żeby sobie podpiąć tutaj pod to gniazdko i doładować, możesz podładować swojego smartfona. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o obciążenie tego gniazda z takich kwestii technicznych, to obciążenie jest 16, maksymalnie 16 A. Jeżeli chodzi o gniazda USB, to tutaj pod kątem tego ładowania mamy około 15, dokładnie mamy 15 watów, czyli nie jest to takie szybkie ładowanie, nie jest taka mocna ładowarka, natomiast wystarczająca w zupełności do tego, żeby na noc sobie podpiąć telefon i podładować. Jaka będzie szybkość ładowania tego gniazda, to sobie dokładnie sprawdzimy na smartfonie i sobie zerkniemy, jak to ładowanie wygląda, jeżeli chodzi o porównanie tego gniazda do ładowarki takiej około 33 watów. Także sobie zobaczymy, jak to nam wychodzi w aplikacji. Więc to jest taka ciekawostka. Oczywiście takie gniazdo możecie stosować na przykład przy łóżku, jeżeli macie włącznik, macie dodatkowo z boku miejsce na to, żeby w jednej ramce podpiąć sobie też takie gniazdo, zamontować gniazdo, to oczywiście to jest akurat gniazdo z firmy Efapel, seria Apollo 500 i w tym momencie ono może być użyte do wielokrotnej takiej ramki, na przykład podwójnej, potrójnej, poczwórnej, więc oprócz tego, że gniazdo, mogą też być dodatkowo jeszcze inne elementy w takiej ramce. Dokładnie taka specyfikacja i katalog producenta Efapel znajdziecie w opisie tego filmu, więc patrzcie na dół do opisu i tam będzie link do tego, gdzie będzie można sobie, do tego katalogu, stamtąd będzie można sobie pobrać cały katalog oraz dodatkowe katalogi z tymi gniazdami USB. Więc to jest jedna rzecz, taka ciekawostka. Zaraz sobie podepniemy i sprawdzimy, jak to wygląda w rzeczywistości, to ładowanie. Aha, co jeszcze chciałbym tutaj Wam powiedzieć, to to, że tutaj z tyłu macie takie dodatkowe, jest kod QR, z którego możecie sobie pobrać właśnie też takie informacje, więc każde takie gniazdo posiada z tyłu kod QR, gdzie można gdzie jest odnośnik do katalogu i też są informacje na temat obciążenia, czy właściwie mocy ładowania danej ładowarki, więc to też będziecie mogli sobie dokładnie później zerknąć. Tutaj na filmie zresztą zdjęcie Wam się pokaże. Teraz podłączymy sobie to gniazdko i sprawdzimy, jak ono funkcjonuje w kwestii ładowania, jaka jest szybkość. Wierzchnią pokrywę odkręcacie tak standardowo, jak się odkręca gniazdko, czyli tutaj mamy taką śrubkę wewnątrz tej pokrywy. Natomiast trzeba ostrożnie wyciągnąć cały ten element, ponieważ znajdują się tutaj piny do podłączenia gniazd USB, więc tutaj na to zwróćcie uwagę i uważajcie. Natomiast później już mamy dostęp do śrubek, dzięki którym możemy dokręcić przewody, żeby podpiąć zasilanie tego gniazda, co za chwilkę zrobię. No dobrze, uruchamiamy sobie aplikację do mierzenia poziomu naładowania baterii. Mamy już podpięte gniazdko pod zasilanie oraz podpiętą ładowarkę 33 W. Pamiętajcie, że tutaj mamy to gniazdo i ta ładowarka, te gniazda USB tutaj, które są, one mają moc 15 W. Tu mamy 33, tu mamy 15. Zobaczymy, jak to wygląda. Podpinam na razie pod ładowarkę i sprawdźmy sobie, jak będzie zmieniała się tutaj ta wartość, którą tu mamy. I w tym momencie, już zaraz sprawdzamy, momencik, 2790, około 2730, 80 mA. I szacowany czas ładowania to jest 18-19 minut. Więc ok, jest to całkiem szybko. Zaraz sprawdzimy, jak to wygląda. Przepniemy sobie ładowanie na drugą ładowarkę, czyli do ładowarki tej 3 w 1. Teraz mi spadło z 2730, 80 na minus 647 mA, czyli w tym momencie nie mamy ładowania, tylko prąd jest tutaj zżerany przez smartfona. Podpinamy teraz tutaj pod to ładowanie i zobaczymy, jak będzie wyglądała sprawa. Tu teraz mi pokazuje już, że nie ma już szybkiego ładowania i zaraz zobaczmy, jaka będzie szybkość ładowania. No i tak, w tym momencie mamy tutaj 1300 mA. Wcześniej mieliśmy 2700, to mamy 1300, 1290. Natomiast jeżeli chodzi o szacowany czas ładowania, to mamy 34-35 minut, czyli z 19 minut, no to prawie razy 2, więc tutaj no, musicie wziąć pod uwagę to, że faktycznie szacowany taki czas ładowania będzie dwukrotnie dłuższy, jeżeli chodzi o tego typu rozwiązanie gniazda z USB. O wiele krótszy, raczej wiele krótszy, o połowę dłuższy niż w przypadku ładowarek, tych takich szybkich ładowarek, na przykład powyżej 30 W.
Ale czy to jest złe? Nie do końca. To tak jak mówiłem wcześniej, zazwyczaj ładujemy w nocy taki smartfon, więc tutaj spokojnie możecie sobie na noc zostawić i w ciągu nocy, no jak to mówimy, to i tak jest ok, więc całkiem, całkiem fajnie. Trzeba pamiętać o jednej rzeczy i musisz pamiętać o tym, że jeżeli podłączysz na przykład dwa smartfony, to to ładowanie może się wydłużyć trochę, więc tutaj trzeba mieć to na uwadze, że to nie będzie tak, że cały czas taką prędkość będziemy mieli w przypadku zarówno jednego, jak i dwóch podłączonych sprzętów pod to gniazdko. No dobrze, ale jeżeli potrzebujesz szybszej ładowarki, to Efapel posiada taką szybką ładowarkę o mocy 30 W. Jedyne co, to ta ładowarka posiada pojedyncze gniazdo USB-C, więc poprzez to gniazdo możesz naładować w szybki sposób swojego smartfona. No okej, to było gniazdko 3 w 1, gniazdo z uziemieniem USB-A i USB-C razem. Natomiast kolejną rzeczą i kolejnym takim produktem z firmy, też z firmy Efapel, to jest lampka, ale taka lampka nietypowa. I tak sobie pomyślicie zapewne, albo sobie pomyślisz, dlaczego producent włączników produkuje lampy? No właśnie. Nietypowo, czy na pewno? Pomyśl sobie tak i zastanów się, jeżeli używasz na przykład włączników na ścianie, masz rozmieszczone włączniki i chcesz na przykład zamontować sobie lampki na schody, to czy nie fajnie by było, jakby te lampki były również w podobnym designie, co włączniki na ścianie? No właśnie. Tak samo na przykład jest w przejściu, w korytarzu, ponieważ takie lampy mogą służyć jako takie lampy komunikacyjne do przejścia, więc fajnie by było, jakby te lampy na przykład były w tym samym stylu, w tym samym designie, wtedy nie będą się odznaczać od tego, co jest zamontowane na ścianie. Tutaj mam taką ze sobą jedną lampkę, którą chciałbym Ci opisać. Nietypowa, ponieważ ta lampa ma kilka funkcjonalności, ale zanim przejdziemy do funkcjonalności, to po prostu opiszę na początku, jak ona wygląda. Ta lampa jest akurat lampką taką schodową albo komunikacyjną, czyli tak jak mówiłem wcześniej, służy do podświetlenia ciągów komunikacyjnych, służy do podświetlenia schodów. Można ją zamontować do różnych serii. Firma Efapel posiada w swojej ofercie bardzo fajne, ciekawe produkty, jak na przykład serię Siza, która ma ciekawe okrągłe ramki, takie jak tutaj możecie sobie zobaczyć, więc tego typu produkty w tych ramkach wyglądają obłędnie, jak zresztą możecie sobie zerknąć. Natomiast stosując, i tak, to jest przewidziane pod tego typu ramkę, jeżeli chodzi o wymiar, więc tutaj nie trzeba niczego dodatkowo dokupywać. Natomiast można tego typu lampkę zamontować w takich większych ramkach, ale do tych większych ramek musimy zastosować jeszcze taki oto pierścień, który nam dodatkowo rozszerzy tą wielkość tego. Więc tutaj wtedy, jak sobie zamontujemy to wszystko, no to wtedy to będzie wyglądało mniej więcej w ten sposób. Czyli dodatkowo występuje jeszcze ten taki pierścień na obwodzie. Ok, dobrze, no ale Wróćmy do tego, co mówiłem, o czym mówiłem na początku, czyli jeżeli chodzi o funkcjonalność tych lampek. Generalnie te lampy występują w dwóch wersjach, jeżeli chodzi o tą funkcjonalność. Pierwsza wersja to są lampki, które możemy sobie sami, że tak powiem, mocując czy podłączając te lampy, możemy sobie wybrać, jaka ma być moc tych lamp. Mamy do dyspozycji dwie moce. Jedna moc to jest 0,2 W, a druga moc to jest 0,4 W. Być może dla Ciebie jako takiego użytkownika, co to jest za moc 0,4, 0,2, przecież to chyba świeci za słabo, ale nie świeci za słabo, to Ci od razu powiem. Sami instalowaliśmy tego typu lampy i sprzedawaliśmy dla różnych klientów i świecą naprawdę bardzo fajnie, jeżeli chodzi o podświetlenie właśnie takie komunikacyjne i podświetlenie schodów. Ta moc tutaj z tyłu jest opisana dokładnie, więc to tutaj na pewno Ci się wyświetli na zdjęciu i zobaczysz sobie, jak to generalnie wygląda, jeżeli chodzi o tylni element tej lampki. Szerokość, no ma swoją szerokość, no ponieważ musi tam się zmieścić zasilacz, musi tam zmieścić się też źródło światła LEDowe, więc ta głębokość na pewno jest, natomiast ona jest ciut głębsza niż zwykłe tradycyjne włączniki. Wymiar tego, no właśnie, wymiar tutaj będzie podany na pewno na filmie, jaka jest głębokość, ale co jeszcze ciekawego jest w tych lampkach? Ciekawa jest też druga funkcjonalność, ponieważ druga lampa, drugi typ tych lampek, to są lampy, które służą do tego, że jeżeli światło, jeżeli prąd nam wysiądzie w danym pomieszczeniu, to te lampki mogą się uruchomić jako podświetlenie awaryjne. Tak, dokładnie tak. To jest bardzo fajne, ciekawe rozwiązanie, szczególnie do miejsc użyteczności publicznej, ponieważ wtedy takie lampy mogą nam wytyczać drogę, kierunek ewakuacji na przykład, bądź podświetlenie takie podczas zaniku prądu, gdzie zazwyczaj powinno się uruchomić sufitowe oświetlenie, w pomieszczeniach powinny być lampy właśnie awaryjne. Tutaj możemy posłużyć się tymi lampkami też do nie tyle wytyczenia drogi, co po prostu do orientacji w terenie, żeby każdy mniej więcej mógł widzieć, gdzie się znajduje i jak wyjść z danego pomieszczenia. To jest ten drugi typ. Dlatego no tutaj najczęściej się używa właśnie tej lampki, którą można podpiąć pod włącznik na przykład tej pierwszej, czyli tej ze zmianą mocy. Możemy tą lampkę podpiąć sobie na przykład pod czujnik ruchu i te lampy mogą nam się uruchamiać też samo z siebie. Ważna jest jedna rzecz, faktycznie trzeba zwrócić na to uwagę, że jeżeli podpinacie te lampy pod czujnik ruchu, to delikatnie po wyłączeniu się mogą się żarzyć, więc tutaj dobrze zastosować taki kondensator, który nam będzie ten nadmiar prądu kumulował, czyli tak zwane, to są takie kostki niewielkie, niekiedy zwane antyodbłyśniki. Nie, jak to się nazywało?
Chodzi po prostu o to, żeby nam te lampki nie żarzyły się, nie mrugały i nie powodowały żadnych innych efektów świetlnych w pomieszczeniu. No dobrze, no pokażę Ci może, jak świeci ta lampka, tylko daj mi chwilę, zaraz zmontuję tutaj, podłączę przewód i zaraz zobaczysz, jak ona świeci. No dobrze, mamy podpiętą tą lampkę i zaraz delikatnie tutaj zasymulujemy to światło. Więc takie światło. Tutaj mamy teraz jasno, więc ciężko będzie pokazać Ci faktycznie to światło, jakie jest. Natomiast tutaj zobaczysz, zaraz się wyświetli taki krótki filmik, na którym właśnie pokazuję te kilka zdjęć, bądź film będzie, który pokaże Ci mniej więcej, jak to wygląda już w realizacji, jaki jest typ tego światła, jak to światło się rozchodzi, jak nam doświetla schody, więc to możesz sobie zaraz chwilkę tutaj zobaczyć. Ale sprytne. Fajna lampka w ogóle. Cenowo też bardzo fajnie. Zresztą te wszystkie efekty, znaczy wszystkie informacje odnośnie specyfikacji tych produktów, o których dzisiaj mówię, znajdziecie u dołu i znajdziesz u dołu w opisie. Tak samo linki do tych produktów, jeżeli potrzebujecie kupić, to również będą u dołu w opisie tego filmu. No dobrze, mamy jeszcze jeden element, który chcę Ci dzisiaj opisać, a ten jeden element, który mam dla Ciebie, to jest coś takiego. Jest to puszka natynkowa, którą możemy zastosować do ramki takiej Sizy i w tym momencie możemy mieć natynkowe gniazdko, natynkowy włącznik. Taką puszkę możecie na przykład możesz zastosować sobie we wnętrzu, gdzie nie masz włącznika na ścianie i możesz doprowadzić sobie na przykład instalację poprzez jakąś rurkę białą i tutaj podłączyć można pod tą puszkę. Ta puszka sama w sobie, ja Ci tutaj zaraz pokażę, ona ma tutaj takie zaślepki, które możemy wyciągnąć i możemy tutaj zrobić otwór sobie wewnątrz do tego, żeby sobie wprowadzić właśnie przewód taki, który natynkowo jest poprowadzony. Więc jest to takie sprytne rozwiązanie, które można dodatkowo sobie umieścić w pomieszczeniu. Wygląda to wtedy bardziej tak loftowo, wiadomo. Natomiast jest to jakieś tam rozwiązanie, jeżeli potrzebujesz włącznika w miejscu, w którym go nie ma. Korzystając jeszcze z okazji, chciałbym Cię serdecznie zaprosić do naszej Akademii Oświetlenia, w której omawiamy różne aspekty związane ze specyfiką światła, lamp i tego typu podobne. Natomiast tam koniecznie zapisz się na nasz Light Letter, w którym otrzymasz informacje na temat nowości oświetleniowych, na temat wydarzeń, które się dzieją tutaj w Polsce i nie tylko, i poza granicami również, jeżeli chodzi o targi i różne szkolenia oświetleniowe. Koniecznie zapisz się, wejdź na akademiaoświetlenia.pl i tam możesz zdobyć więcej informacji na ten temat. A ja co ze swojej strony bardzo Ci dziękuję za oglądnięcie tego odcinka, zasubskrybuj ten kanał oraz zostaw komentarz u dołu, jak Ci się podobały te rozwiązania, które są ciekawsze, które mniej. Napisz coś od siebie, będzie mi bardzo miło. Do zobaczenia w takim razie też w kolejnych odcinkach. Trzymaj się, cześć!